No powiedz, vlogmas dzień szesnasty.
Vlogmas, dzień szesnasty.
<laughs> Patrz, wiewiórka jest!
Szesnasta?
Nie.
<laughs> Coś grzebie znowu.
Widzisz? Grzebie. Może, może im się skończyły orzeszki w misce i ona wyszukuje te zagrzebane.
Na pewno mi się skończyły. Trawę tam przekopię całą. Patrz na to. Ej, ale że ona tłusta ta wiewiórka się zrobiła od tych orzeszków.
Widzisz? Dobrze, że nie. Mi się też wydaje, że jedna jest taka grubsza.
Dobrze, ona jeszcze po płocie w ogóle może skakiwać.
<laughs> Tak, w każdym razie witajcie w niedzielę szesnastego dnia Vlogmas. Słuchajcie, w końcu przyszedł czas, żeby otworzyć to pudło. Zauważyłam, że tutaj z tej strony jest y, trochę wgniecione. Bardzo mi się to nie podoba. Jurek, czy ty się idziesz zbierać?
Tak.
To ja zrobię nam y, po kanapce, co?
Możesz.
No i zaraz jedziemy w dwa miejsca sobie załatwiać swoje sprawy. Dzisiaj była ciężka noc. Oj, to jeszcze wyjmę. A nie, to jest tylko ten, że re return. Eee, dzisiaj była ciężka noc, bo pan Morris nie mógł spać, niestety. Jakieś go wymioty brały i ja skończyłam śpiąc razem z nim na podłodze nad ranem. Po czym przyszedł rano kot, znaczy Jurek zszedł na dół, otworzył tutaj dół, kot zawsze leci za nim i ona jest zawsze głodna strasznie. No i dostała parę groszków, przyszła na górę i tak bezszelestnie zrobiła ba. O, jak mi w brzuchu zaburczało.
Aż ja to słyszałem.
<laughs> Co oznaczało, że po prostu się zżygała, brzydko mówiąc, ale najprościej. Co ja tutaj mam? Wow, jakie duże są te talerze. Oby tylko te weszły do zmywarki. Tak, to jest zestaw z The White Company, który kupiłam na Black Friday, który szedł ponad dwa tygodnie. Bardzo długo. W końcu go wysłali. Zostawili go u sąsiada zamiast u mnie. Spoko. Czekajcie, bo tu jest dużo pudełek. Biały, bardzo klasyczny. Taki chciałam.
Pokaż mi jakiś talerz, no.
No właśnie chcę wziąć jakiś...
A możesz mi pokazać jeden? Do ręki?
Ale przecież mamy takie już niektóre. Na przykład ten, który zbiłeś, ten fajny, głęboki.
Tak?
To był taki sam.
Ja wiem.
Zobacz. To są małe talerzyki.
A takie zwykłe?
No takie właśnie zwykłe, tak.
Mhm.
Dlatego niezwykły jest ten z oka, z oki.
A nie będzie z tego wylatać jedzenie?
Bo jeszcze ten żonglował.
Płaskie?
Jurek, wiesz co, zgaś światło, bo to za dużo.
Ja. <laughs> Tylko musisz sobie zjeść, wiesz?
Tak, takie właśnie proste miały być.
Mhm.
No. I mój brzuch zobaczył talerze i zaczął krzyczeć.
Zacznij robić kanapki.
I poczekaj, zaraz już, ty to chcę tylko. Przecież widzisz, że tu nie mam miejsca.
To co jest?
To są głębokie talerzyki z tych, które właśnie zbiłeś.
Pożyczę pudełek.
No właśnie, o tym mówię. A ja go nie brałam.
To może nie za dużo? <clears throat> Znaczy wszystko masz to, co zamówiłaś w ogóle.
Ja go nie kupowałam, bo ja wiedziałam, że on jest taki wielki.
Jeden razy. Już starczy, no tego pudełka nie będę wyrzucać po prostu. <clears throat> Jak za niego nie zapłaciłaś, to fajnie, ale jak zapłaciłaś, to bez sensu. Ale jaki fajny ten talerz jest, to akurat dla mnie na obiad.
Tak.
Umiem go trzymać, więc i tak musimy do magazynu jechać, wiesz?
Te są fajne, bo nie mają, nie mają miseczek, tylko mają takie duże, głębokie talerze i one są bardzo fajne. Może nie do zup, bo do zup to i tak mamy takie. O, my w takich wolimy zupy. Dzisiaj e, na wczesne śniadania, bo raczej zamiast śniadania, bo jeszcze go nie jedliśmy, wypiliśmy tą kawę. Jak ci smakowała? Pyszna była, nie?
Nie piłem twojej kawy. No przecież ci będę twoją kawę pił, no co ty?
Ty nie piłeś tego?
Ja nie zasłużyłem na picie twojej kawy.
I nawet jej nie spróbowałeś? To beetroot. Naprawdę ona była taka dobra? Bo to jedyna kawa, którą ja byłam w stanie wypić bez mleka. A potem się ludzie śmieją, że ja ci zwracam uwagę. Jurek, lejesz wodę. Jurek, to Jurek się tłucze.
Podaj mnie wodę.
Nie wodę.
Mnie wodę.
Masz ci wodę, proszę. Trzeba wstawić to, yy, niech to się umyje wszystko. To znowu Jurek leje wodę, no. Tym razem do... Przecież mamy butelki z wodą, Jurek. Po co przelewasz wodę do butelki?
Muszę oszczędzać.
Przez ten talerz. Teraz ty musisz oszczędzać, tak?
A co, teraz tyle kosztował?
No nie! To wszystko było i tak dużo taniej, bo był Black Friday. Wymieszamy.
A po, po co to odkręcasz? Nie możesz tym po prostu zamieszać słoikiem?
Nie.
A czemu?
No, no tak.
Ale wiesz co, szczerze? Ja bym może na przykład wlał te w Finlandii do tego. A nie Krupnika.
Żeby była lepsza wódka?
No właśnie nie wiem, no. Albo jakiegoś, albo jakiegoś Grey Goose'a, coś.
Znowu będę cała w tych w brokatach. Ostatnio jak miałam na sobie taki granatowy sweterek, wiesz, przez te wszystkie brokatowe rzeczy, cały film mam na sobie po prostu paprochy.
Glitter to się nazywa.
Glitter. Dobre, zaczyna się robić coraz to lepsze, bo coraz mniej zaczyna być czuć spirytus taki, tylko po prostu czuć, że to nalewka się robi. Także to zrobione, odstawiam i czekam na tościki. Podałyście mi świetny pomysł na to, co zrobić, żeby zmiękły mm, pierniczki. Dzięki za to. E, I pisałyście, żeby albo wrzucić kawałki, albo skórkę z jabłka, albo kawałki pomarańczy. E, także nie mam jabłka, więc właśnie kroję pomarańcze. Super. Będą jeszcze... Co?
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 Będą jeszcze ładniej pach- pachniały, także super. Teraz tutaj dodam.
One tak mam wrażenie, że teraz już są coraz lepsze, nie są jakieś piękne, bo chyba ja niepotrzebnie je posmarowałam tym białkiem. No ale tak było w przepisie, no to przepisów się stosujemy. Także wkładam i zobaczymy. Fajnie. Na pewno będą pięknie pachniały. O. A to ja skorzystam z tego, że Jurek jeszcze myje głowę. Kot tutaj obok mnie chodzi. Morisek biedny się dzisiaj źle czuje, chociaż zjadł, także nie jest tak źle. Numer szesnaście. Otworzymy. Znowu coś tutaj się chyba poprzesuwało i nie ma jak wcisnąć tego. Mm. O. Co to? Co to? O, o tam coś widzę. <laughs> Numer siedemnaście. Może było widać. Co my tutaj mamy? Baume de Rose Glowing Rose Mask. Próbka znowu, ale chociaż tym razem maseczki. I wydaje mi się, że kiedyś miałam już tą maseczkę i była fajna, także okej. Dzisiaj Charlotte nie otwieramy, jutro otwieramy. Także tak, na szybko y, otworzyliśmy, fajnie. Y, chyba jeszcze nałożę szybko y, lakier bezbarwny na paznokcie, bo wczoraj zdjęłam hybrydę, bo przecież nie wiem, o co chodzi. Przez cały pierwszy lockdown nie malowałam paznokci hybrydą, no bo po co? Chciałam dać im odrosnąć. One zrosły prawie, no tak, trzy czwarte. I teraz hybryda mi się w ogóle nie trzyma. To jest pies, pies podróżnik.
Ja jestem gotowy do podróży. Możemy jechać, gdzie chcecie. Obudźcie mnie na miejscu.
Wzięliśmy Morris, Morisa, coś drygnął. No nie chciałam go dzisiaj zostawiać przez tą noc. Ale on mógł po prostu wykorzystać, mógł po prostu mieć słabszy dzień, noc i chcieć być po prostu przy, poprzytulany. <laughs> Musiał się zżygać dlatego. Tak, ale wzięliśmy go, nie chciałam go zostawiać na wszelki wypadek, bo to nigdy nie wiadomo. Leżał w łóżku, tak łypał jednym okiem, jak się zbieraliśmy i nagle jak się zaczął cieszyć, jak mu powiedziałam, że idzie. On to jest pies podróżnik, my go od małego woziliśmy. Nie, on był takim małym, czarnym glutkiem, że na ręku się mieścił i on już jeździł po cztery godziny w trasy, także dzięki temu nigdy nie było z nim problemu. No po prostu się położy, połazi trochę na początku, a potem już leży, śpi, powygląda.
Jak już, jak już stwierdzi, że nie będziesz go mijać przez dwie godziny, to poddaje się i idzie spać.
Tak, tak, a jak się go mizia gdzieś za łóżkiem, to już w ogóle może jechać na koniec świata. Tak wyruszyliśmy, pogoda jest paskudna, po prostu pogoda płacze. Pada, jest szaro, Jurek zszedł dzisiaj pierwszy na dół i mówi, ty muszę światło zaświecić w kuchni, bo jest ciemno. Także niezbyt ładna pogoda, no ale...
Poza tym wzrok już nie ten w tym wieku. To...
Słuchaj, słuchaj. No, także jedziemy w dwa miejsca, musimy pojechać. Szkoda, że nie mam nic na głowę, ale to tak czy siak brać Morisa na spacer na taką pogodę.
A też na chwilę wyszedłem, to żałowałem, że nie wziąłem czapki.
No właśnie, a nie masz parasolki?
Mam.
Masz! A no to sorry. Sprawa załatwiona.
Jest pod siedzeniem.
Dobrze. No tak, bo przecież jak odkurzałam, to ją przekładałam.
No moment. To moment, żeby ją wyjąć.
Dobrze.
Parasolek.
No, także jedziemy. Jak coś będzie fajnego, to się odezwiemy, jak nie, to, to się nie odezwiemy. Kto to się przebudził? O Jezu, głowa zwieszona. Chodź, powyglądasz trochę. No zobacz, poczekaj.
Ja bym wolał, żebyś mnie drapała po brzuchu.
Chodź. No możesz wyglądać tam przez okienko, ja cię trzymam. Nie? Chcesz patrzeć na... O Jezu.
Na starego.
O Jezu. Przespał się, ziewa teraz. Przespał się. O, jak ziewnął. czterdzieści minut spał. Tak?
Tyle?
Gdzie ty jesteś? Idziesz zrobić siku? Chcieliśmy pojechać do McDonalda po kawę, ale Jurek wjechał i się przestraszył kolejki.
To pół godziny stania tam było.
No.
Bez sensu.
Feeling alone, kinda misty, waiting now for you to come. It's colder again, but I know we'll be warm, sitting by the fire and dream. Tell me again with a whisper, little things that I wanna
O wiele później niż przypuszczaliśmy, dotarliśmy w końcu do domu. Udało się i słuchajcie, chciałabym wam pokazać, co kupiliśmy, bo kupiliśmy mnóstwo rzeczy. Byliśmy w farm shopie małym, takim, no, no tak, no w sumie to było małe, ale mnóstwo rzeczy różnych. E, do jedzenia, jakieś dodatki do domu, wina, różne alkohole, włoskie, hinduskie, e, angielskie, marmolady, dżem, wszystko po prostu. Naprawdę, dużo różnych rzeczy.
I chcemy zrobić taki kosz właśnie, bo kupiliśmy też kosz, tam można wszystko e, kupić. Różne były wielkości, mniejsze, większe, takie wiklinowe albo takie zwykłe jakieś, nie wiem, kartonowe czy drewniane. Wybraliśmy taki i do niego dużo rzeczy. Chcemy to zrobić dla Jurka, współpracownika. E, no bo tak myślę, że pewnie w zeszłym roku od niego też dostaliśmy, także e, myślę, że będzie mu miło i różne rzeczy wybraliśmy. Chciałabym wam pokazać tak na szybko co. W ogóle pani dała mi, dała mi, sprzedała mi <laughs> jeszcze to, żeby położyć tak jakby na dno, tylko że mi się wydaje, że tych rzeczy jest tak dużo, że ja już chyba nie będę miała miejsca. No ale zobaczymy. Bąbelki, żeby to wszystko tak było jakby wyżej. Potem, żeby na to... To jest wstążka taka? A jak to się używa? O matko, nie widziałam takiej wstążki. To niby... Zaraz, po kolei. Dała nam taki wypychacz, żeby coś takiego czerwonego włożyć na spód. Na to te wszystkie rzeczy. Zawiązać to oczywiście taką folią w kropeczki. I właśnie do tej folii tą wstążkę. One... Ej, zobacz! Ja nie umiem takiego czegoś, bo nie widziałam jeszcze takiej wstążki. Zobacz, jaka to jest wstążka. Patrz, tak jakby kiełbaski. No nie gadaj. O, wow! A skąd ty to wiedziałeś?
No, bo jestem takie.
Wow. <laughs> No szczena mi opadła, zobaczcie. Ja nie miałam, nie widziałam czegoś takiego nigdy. Ale fajne! I to można tylko zawiązać. Piękna, ścisnął to tylko od początku do końca. Widzicie, człowiek się uczy całe życie, a i tak umiera głupi. No to jest to. E, I tak, generalnie prawie wszystko, jeśli mam włosa, prawie wszystko jest dla jednej osoby. Kilka rzeczy będzie jeszcze dla drugiej osoby i dla nas jest <laughs> wino. No bo wiecie, to się miesza trochę słodyczy, trochę jakichś tam dodatków, trochę alkoholu. Wino ym, Damson, to jest śliwka. Jaka to jest śliwka? To jest węgierka? Nie, to nie jest węgierka. No z śliwki po prostu. Także takie wino to akurat dla nas. A dla niego wzięłam świąteczne winko. Co tu będzie? Półsłodkie, rozgrzewające, z przyprawami, świątecznym charakterem. No fajne, samo to, że się nazywa Christmas Pudding Wine, to już samo to. Do tego drugie, ginger wine, imbirowe. Były śmieszne, mają fajne etykiety, to jest z jednej firmy, ale no takie interesujące, nie widziałam jeszcze takich rzeczy. Do tego ym, różne ciasteczka, tutaj akurat jest w puszce herbata. I do tego mam jeszcze ciasteczka, jedne są czekoladowe, drugie są po prostu shortbready, no takie imbirowe pewnie jakieś różne. Także takie rzeczy. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj mam jeszcze jedne. A nie, to nie są ciasteczka, to jest też herbata.
Po prostu. Do tego e, gorąca czekolada, hot chocolate, e, słony karmel z tymi piankami marshmallow, także to fajne. Co tutaj dalej mamy? To sobie Jurek wziął jakieś jedno piwo, potrójna koza, I P A, <laughs> Triple Goat.
I P A.
I P A to się czyta? Widać, że nie lubię piwa, co? Sorry. Co to dzwoni?
Oh.
Aha. E, do tego likier. Mm, bram, Bramble whisky, likier. No likier po prostu, tak? Likier. Do tego gin.
Where? In Mike's room.
Takie piękne, będziecie słyszeli, jak Jurek rozmawia.
You know what?
Do tego... Ja może poczekam chwilę, niech on skończy gadać. Jurek.
Co?
Wyłączyłam kamerę, bo ty gadałeś przez telefon.
Tak.
I zaczęłam przez ten czas wkładać te rzeczy do koszyka.
I co?
I te bąbelki, co ta pani dała, to one były tak cztery razy za duże. I chciałam je przy...
To chyba się nie wszystkie zostały.
Chciałam je przyciąć. I ze wszystkich <laughs> zeszło powietrze.
Gówno chłopu nie zegarek?
O Jezu! <laughs> Nie pomyślałam. Ale wiesz co, to w ogóle nie było nam potrzebne po prostu. To, to był znak, Jurek.
Oczywiście.
Dobra, przechodząc dalej, tutaj już zaczęłam układać te rzeczy. E, mogliśmy zrobić to, e, wiecie, zafoliować to wszystko w sklepie, ale ja nie chciałam, bo ja dokupiłam jeszcze polskie słodycze, ale zaraz wam pokażę dalej. Spójrzcie na to. Herbatka, English breakfast, po prostu. Piękna. Ahmad Tea, bardzo popularna herbata. He, herbata, herba, he, herbata, dobrze, herbata. <laughs> To z głodu.
T.
Ale
Trochę fałszuję.
przepiękne, puszka się obraca, ma piękny wzór. I jeszcze piękną kolendę gra. Tiri, tiri, tym. Piękne, to będzie dla kogoś innego. To zostawiamy. Także mam taką, ym, nie konserwę, tylko no przetwór po prostu. Coś w stylu marmolada, dżemik, takie rzeczy. E, o smaku brandy, o smaku e, śliwki. Różne mam. To wszystko, o właśnie tutaj jest cena. To wszystko jest tej samej firmy? Nie, no z różnych.
Black butter, to też jest smarowidło po prostu. Eee, o smaku, co to jest? Jabłka, po prostu. Eee, wszystko jest świąteczne. Mały miód. Nie było większych miodów, ale wzięłam chociaż taki mały, po prostu. Mały miodek do tego. Eee, farmhouse pickle, coś takiego, też fajne. Różne rzeczy, ale też, żeby nie było wszystko słodkie, to wzięliśmy też rzeczy typu, eee, jak to się nazywa? To jest ym, pasztet. Pasztet, akurat z kaczki. Duck pâté. Pâté? Pâté? Pâté.
Ty.
Pâté, po prostu. Duck pâté. Do tego mamy rabbit pâté. Też. No troszkę inne opakowanie mają. To coś takiego połączymy. Do tego mamy sery. Dwa sery. Tu jakiś liść. Mm, Barber's Farmhouse i Bouncing Berry Snowdonia Cheese Company. Ten Snowdonia to można kupić w wielu sklepach, no ale akurat tam był, no to wiecie, takie dodatki. Do tego y, kruche ciasteczka owsiane. Do tego mamy też, zobaczcie, jak fajnie wyglądają e, Christmas pudding. Oni tu lubią takie rzeczy. To wzięłam dwa, żeby były też jako dodatek. Do tego, już prawie kończymy, jeszcze trochę słodyczy. Piękne opakowanie malutkich ciasteczek, one się nazywają Mini Mince Pies. To jest też bardzo popularne. To jest tak jakby taka marmolada włożona w kruchą babeczkę. Pyszne to jest, naprawdę. One przy... W zeszłym roku pamiętam, że próbowałam pierwszy raz, one były pyszne. Do tego nugat. Też wszystko jest ładnie, świątecznie zapakowane. Nie mieli takich gotowych koszy, także musiałam sama to sobie wybierać. I dwa opakowania czekoladek. Czy to jest coś w... Tak, jedno to są y, wiśnie w czekoladzie, a drugie po prostu też jakieś orzechy. Także takie rzeczy, zaraz to wszystko pięknie tutaj zapakuję. Do tego chciałam jeszcze dodać, byłam ostatnio w polskim sklepie i mieli takie typowo świąteczne różne zestawy czekolad. Tutaj mamy z Wedla, fajne, wiecie, bałwanki, reniferki, pingwinki, ptasie mleczko też w świątecznym wydaniu. Ja jestem pewna, że oni czegoś takiego nie próbowali, bo mi się wydaje, że nie ma w Anglii takiego smakołyku, także tym ich mogę zaskoczyć. Mieszko, mie- mała mieszanka y, cuksów choinkowych, chałwa królewska i, i myślę, że ten kosz jest za mały. <laughs> I to. Także zaraz z tego zrobię kosz i wam pokażę. A jesteśmy tacy głodni. A wróciliśmy do domu i nie mamy nic do jedzenia i zrobimy sobie makaron z jajkiem. Jedliście kiedyś makaron z jajkiem? Normalnie gotujecie makaron, najlepiej świderki. Myślę, że mamy świderki. Mamy tutaj yy, kokardki. Zobacz tam w schowku, czy mamy świderki.
Co mam zrobić?
Zobacz, czy mamy świderki. Yes. Ech.
Nie, mamy tylko duperki.
Mamy świderki. No, więc po prostu świderki się gotuje potem na patelnię i do tego się wbija jajka. Najprostsze, ale ja tego nie znałam. Jurek mi to pokazał. Ja tego nigdy nie jadłam wcześniej. Nie wiedziałam, żeby takie coś ktoś jadł.
A to mega smakuje.
Ale to jest takie smaczne i przy to...
Pokaż, z czym jeszcze?
Z czym? Z keczupem. Co?
Z magii.
A, to ty, Jurek właśnie. Ja do tego dodaję ma- ketchup, a Jurek do tego dodaje Maggi.
A potem jesz ode mnie. Daj spróbować.
Bo ja sobie... <laughs> No, także takie coś robimy sobie na szybko. E, także ty teraz gotujesz makaron, a ja zrobię ten koszyk. I zaraz pokażemy e, finał.
Wreszcie.
Rezultat. Takie coś mi wyszło, na razie jeszcze bez folii. Dużo tego, co? Trochę tych czerwonych, których nie widać. Takich, jak to się nazywa?
Wiórków papierków.
Papierków. Wiu- wiórek, tak. Alkoholu to prawie nie widać z tego. No mnóstwo różności. Musiałam pootwierać te opakowania z czekoladami i otworzyć opakowanie z cukierkami i je po prostu rozsypać. Niech one będą takie do znalezienia. Także tak to wygląda. To wszystko teraz zapakujemy w folię i chociaż się nie rozpadnie, jak Jurek będzie to wiózł. Tutaj coś jest, to muszę wytrzeć. Musiałam otworzyć, a bo sobie jeszcze wzięłam też jeden taki pasztet, zostawiłam i musiałam go otworzyć, żeby, żeby nie dać mu tego, bo były dwa takie same. Także ja jeszcze pakuję, tutaj Jurek robi kluski. O Boże, to waży z dwadzieścia kilo. Kosz gotowy, zapakowany. Jurek będzie mógł go zawieźć. Ciężki naprawdę. I przy okazji pięć minut pakowania, pięć minut przygotowywania. Do tego keczupik. I w końcu, bo już naprawdę jestem głodna, aż, aż się tak dziwnie czuję. Także myślę, że to wszystko na dzisiaj. I widzimy się jutro w kolejnym filmie. Także do zobaczenia, do jutra, pa pa.
Pa, pa!
Pa pa. Pa.